Witam. War Selection czym jest? Jest to gra strategiczna, w której budujemy naszą bazę, zbieramy zasoby, walczymy z wrogami, przejmujemy kontrolę nad mapą i ewoluujemy, począwszy od epoki kamienia po brąz, żelazo, średniowiecze, późne średniowiecze, przemysł i drugi przemysł. Gra ta zawiera również elementy wymiany zasobów kosztem procentów. Wielki wybór strategii i jednostek, w którym do wyboru są chociażby samoloty, czołgi F T siedemnaście, czołgi kołowe, lekkie czołgi, motory zwiadowcze, berty, sipaki, katapulty, katapulty na łódkach, a nawet kolos jest. Każda gra jest inna, inni gracze, inna mapa niepowtarzalna, inne państwa do wyboru, które odblokowujesz za punkty technologii, które zdobywasz za rozegrane mecze. Dzięki państwom zmienisz swój styl gry, jednak nie czyni to gry niezbalansowanej. Jeśli masz Chiny, to nie masz samolotów, jeśli masz Indię, to nie masz artylerii, a jeśli masz Francję, no to masz to dziwne coś. Masz też do wyboru tryby gry takie jak gra drużynowa, ranked, free for all oraz płatne tryby jak na przykład sandbox. Wygrywamy grę, niszcząc wszystkie tonhale przeciwników bądź wybicia minutnika cudów w naszej drużynie. To samo zadanie zresztą mają przeciwnicy. Gra ta, choć dobrze oceniana, to nie należy do najłatwiejszych, jednak jeśli grałeś w inne R T S-y, to sobie dobrze poradzisz. Natomiast kiedy nie grałeś w inne gry strategiczne, to jest dla Ciebie Discord, gdzie znajdziesz bardziej doświadczonych graczy, którzy pomogą Ci w tej grze. Link znajdziesz w opisie. Mówił do Was Falafel, cześć.